Siemanko, z tej strony doktor. Dzisiaj pokażę Wam, jak skasować inspekcję w Renault Megane dwa. Znaczy ogólnie to jest Renault Megane dwa, ale dużo ma tak samo Scenic. Meganka trójka też chyba ma coś w tym stylu, tylko zaraz wyjaśnię, czym się to różni. A więc mamy tak, jeśli mamy system Keyless Go, to i tak musimy wsadzić kartę, żeby włączyć zapłon. A więc wsadzamy kartę w kieszeń. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk start. Czekamy. Mamy zapłon. Mamy naciśnij hamulec, żeby odpalić. Mamy tutaj przebieg. Zmieniamy oczywiście tutaj na manetce. I tak, tutaj jest jeden przycisk. Nieraz są tak, że są dwa przyciski. Góra, dół. A więc tutaj zmieniamy po prostu i złap ostrość, o. Zmieniamy sobie. A, przeleciałem, dobra. Kurde. I teraz tak, tutaj mamy pojedynczy przycisk, czyli naciskamy i trzymamy. Jeśli mamy dwa przyciski góra, dół, to po prostu oba musimy nacisnąć i przytrzymać. I mamy nowy interwał oleju.